Cierpliwość to bardzo niebezpieczna rzecz. No wytrzymaj, nie odzywaj się, zrób jak im pasuje, po co się kłócić? Wszystko brzmi rozsądnie. Faktycznie, kłótnia nie jest potrzebna. Można nawet umrzeć, byle się nie pokłócić, bo przecież kłótnia to zło. Tylko że każda forma przystosowania się, jak pisał mądry Freud, to mała śmierć. Za każdym razem, gdy musisz znosić coś, co sprzeczne jest z twoimi wartościami i wewnętrznym kompasem, umiera w tobie kawałek osobowości. To jakbyś przeżywał małą psychiczną śmierć. A mechanizm jest prosty. Najpierw śmierć psychiczna, potem społeczna, a na końcu biologiczna. Emocje nie znikają, zostają w środku i powoli nas zabijają. Uśmiechamy się, rozmawiamy grzecznie z osobą, której poglądy, czyny i słowa są nam całkowicie obce i sprzeczne z nami. Ale stoimy z tacką i serwetką, uśmiechamy się służalczo i kiwamy głową, licząc na napiwek. Choć ten napiwek to często tylko brak awantury. To możliwość zachowania wizerunku miłego człowieka w oczach osoby, która na to nie zasługuje. Zysku z tego zwykle nie ma żadnego, a cena jest straszna. Każde dostosowanie się to mała śmierć. Może umierają neurony, może usycha fragment duszy, ale to szkodliwe i niebezpieczne. Ciągle się naginać i uśmiechać. Stać w służalczej pozie przy stole, czekając na zamówienie. Dyplomacja to coś innego. To nauka o tym, jak na równych zasadach budować relacje z wzajemnym pożytkiem i w imię pokoju. A przystosowanie się i milczenie to rzeczy niebezpieczne. Nie należy robić tak, jak im pasuje, jeśli nam to nie pasuje. I nie trzeba milczeć, jeśli trzeba coś powiedzieć. Życie, proszę Państwa, jest cenniejsze. Zdrowia za napiwki się nie kupi. A przystosowywać się trzeba nie do tyranów z przerostem ego, tylko do samego życia, żeby przetrwać, żyć naprawdę i cieszyć innych owocami własnej pracy.